Kościół otwarty, myślę, że to jest Kościół, który nie zamyka się, uważając, że oni są najlepsi, że oni wszystko wiedzą, tak, i nic nie rozumie.
W historii Kościoła zmieniają się, przepływają okresy, powiedziałbym, otwierania Kościoła i zamykania Kościoła. W 9 przypadkach na 10 święci otwierają, a urzędasy zamykają.
Ja mówię nie, no ja nie będę czekała, aż ten Kościół się zmieni, bo to jest mój Kościół.
W Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Krakowie spotkali się czytelnicy, przyjaciele, członkowie klubów Tygodnika Powszechnego i liczna rzesza poszukujących katolików polskich. Spieraliśmy się o to, czy są w polskim Kościele podziały. Spieraliśmy się o to, czy Kościół otwarty dzisiaj ma w Polsce szansę, jak powinien zaistnieć.
My musimy zmienić nasz punkt widzenia, zmienić nasze okulary, aby lepiej patrzeć, lepiej rozumieć, umieć uśmiechać się do nich, słuchać. I wtedy możemy odkrywać, że rzeczywiście Jezus żyje wśród nas. Nie tylko chodzić na nabożeństwo, nabiegać do kościoła, to jest bardzo potrzebne, to jest cudowne, tak? Ale też zmienić nasze spojrzenie co do innych ludzi, co do sąsiadów i szczególnie co do biedaków. Kościół ma być otwarty. Wydaje mi się, że ktoś jak Stefan Czyżewski to powtarzał, Kościół ma być braterski, to znaczy uniknąć te kasty, te podziały i tak dalej. Tak braterski, otwarty i można powiedzieć biedny. Biedny to jest bardzo prosty, bo Jezus z Nazaretu od urodzenia do śmierci był biedny, bo mówił błogosławieni ubodzy. I kiedy założył Kościół, to nie jest, aby Kościół może być wspaniały i bogaty. Tego niemożliwe. Jeśli Kościół otworzy się do potrzebujących, będzie przestać być Kościół ubogi. Będzie Kościół, który biedny, braterski i otwarty.
Ja się zorientowałem, że jako katolik, który stara się być otwarty, znajduje się w takiej oto sytuacji, którą bym nazwał sytuacją erystyczną, że mianowicie jak się próbuje w obrębie tego tak zwanego katolicyzmu otwartego nazwać specyfikę naszego sposobu myślenia, specyfikę naszego rozumienia chrześcijaństwa, to środowiska, których w żaden sposób otwartymi nie można nazwać, zaraz mają pretensje, że no zaraz, wy tacy otwarci, a tak się odcinacie. Przepraszam, to nie my się odcinamy, tylko oni się od nas odcięli, bo ja bez przerwy muszę jako taki katolik więziowy, powiedziałbym, więziowo-tygodnikowo-powszechno-znakowy, bez przerwy muszę komuś tłumaczyć, że ja też jestem katolikiem. Nie tylko czytelnik naszego dziennika. Znaczy ja nie ma w tym credo, już nie tym z Tygodnika Powszechnego, ale credo Kościoła Powszechnego, tam nie ma obowiązku słuchania wiadomej rozgłośni i tak dalej, i tak dalej. I przyznam, że ta sytuacja erystyczna, znaczy, że skutecznie została wytworzona sytuacja, w której my się musimy tłumaczyć, że my też jesteśmy katolikami, jest irytująca, ponieważ chciałoby się mało dialogowo powiedzieć, że jeżeli ktoś tu też jest katolikiem, to oni są też katolikami, to my jesteśmy katolikami tak naprawdę, tak przede wszystkim.
Fraza, która w Polsce święciła triumfy przez ostatnie kilka lat, potem przeniosła się na kazania i homilie. Na pewno Państwo o tym czytali, albo na pewno Państwo coś takiego w przemówieniu, kazaniu czy homilii biskupa albo szeregowego księdza słyszeli. Wiara nie jest supermarketem. Mówi się, że dzisiejszy człowiek traktuje wiarę jak supermarket, wchodzi do sklepu, wybiera sobie to, co mu pasuje i to jest katastrofa. Ja się zgadzam, że to sytuacja nie jest dobra, kiedy wiarę traktuje się jako centrum usługowe albo przestrzeń stricte konsumpcyjną. Ale zadałem sobie pytanie, co w takim razie ci, którzy narzekają na traktowanie wiary jako supermarket, chcą zaproponować? Jak się wczytamy w ich propozycje, jak wsłuchamy się w ich propozycje, to oni zamiast supermarketu chcieliby zaproponować urząd albo recepcję ekskluzywnego klubu golfowego.
Z tą grą w golfa, to z tą metaforą, to oczywiście ona jest w pewnym sensie trafiona, ale proszę też zwrócić uwagę, że to jest też często metafora, którą się odnosi do nas. Ja w tej chwili nie wiem dokładnie, co to nas oznacza, ale to jest przecież właśnie często z tej drugiej strony, choć znowu nie jestem szczęśliwy mówiąc o drugiej stronie, bo pewnie ja też po części w niej jestem, prawda? Z tej drugiej strony mówi się, no tak, bo oni siedzą tam i grają w golfa i pięknie toczą rozmowy, prawda, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast my wychodzimy na ulicę przecież, prawda? To my wychodzimy na ulicę. Co to znaczy wyjść na ulicę? W jakiej formie? Więc ja bronię Sokratesa jako innej formy wychodzenia na ulicę, ale to już wystarczy.
I myślę, że pytanie tak naprawdę brzmi, no właśnie, jaki jest ten Kościół ewangeliczny i czy Właściwie my potrafimy dziś w polskim Kościele o tym rozmawiać, czy w ogóle nas to zajmuje, to znaczy czy w tych dyskusjach, które toczymy, to jest dla nas w ogóle interesujące, czy w ogóle po drugiej stronie, czy w innych środowiskach jest tak naprawdę zainteresowanie tym pytaniem.
Też powiem bardzo szczerze i bardzo otwarcie, jakiś rewolucyjny zapał odczuwam. Nie tylko w sobie, ale także w innych dookoła. Nieprzypadkowo się spotykamy. Naprawdę. Myślę, że ten zapał, albo nie, to jest źle zdefiniowane. Ta irytacja, ten gniew, może nazwijmy wprost to uczucie, zaczyna narastać po awanturze o krzyż na krakowskim Przedmieściu. To był taki moment, w którym wielu z nas się obudziło i powiedziało: hola, hola, to już chyba poszło trochę za daleko. Trzeba coś zrobić, trzeba coś powiedzieć. Oczywiście dynamika wydarzeń kolejnych miesięcy była jeszcze gorsza i stąd irytacja czy gniew rośnie. A jak z Ewangelii wiemy, gniew nie jest wcale złym uczuciem. Gniew jest wyrażeniem tego, że człowiekowi na czymś po prostu bardzo zależy. I ja od wielu, wielu lat spotykam się, panie profesorze, z tym zarzutem o zamknięciu Kościoła otwartego. Jeżeli rozmawiamy tak bardzo szczerze, to muszę przyznać, że jeszcze kilka lat temu, nie zastanawiając się w ogóle nad istotą tego zarzutu, pokornie pochylałem głowę i myślałem, tak, trzeba się nad tym zastanowić, czy my nie tworzymy takiego ekskluzywnego klubu, czy nie powinniśmy skorygować kursu, czy nasze hasła o Kościele Otwartym nie są tak naprawdę czczą gadaniną, czy my właśnie nie jesteśmy tu tymi, którzy lekceważą, pogardzają, odpychają i zamykają. Ale jeszcze raz podkreślam, przyjmowałem ten zarzut bez głębszego zastanowienia się nad tym zarzutem. A ostatnie miesiące sprawiły, że zacząłem się nad tym zastanawiać i uważam, a niech będzie, powiem to, że jest to zarzut absolutnie bez pokrycia. Dlaczego jest to zarzut bez pokrycia? A mianowicie dlatego, może zacznę od przykładów trywialnych, przyziemnych, ale przemawiających do wyobraźni. Kiedy odbywa się jakakolwiek dyskusja w Kościele, publiczna, w radiu, w telewizji, na większym forum, dziesiątki razy, dziesiątki razy próbowałem zaprosić przedstawicieli środowisk związanych z Radiem Maryja do dyskusji na równych prawach. Udało się raz. Jeden, jedyny raz.
A dlaczego jest odmowa? Odmowa jest z bardzo prostego powodu, bo takim ludziom jak ja i takim ludziom jak państwo odmawia się prawa do bycia w ogóle katolikiem, do mówienia o Jezusie, do mówienia o Ewangelii. Różnica jest taka, że ja wielokrotnie spieram się ze środowiskami Radia Maryja, ale nigdy nie odmawiam im prawa do bycia katolikami. Księżom reprezentującym Radio Maryja nigdy nie odmawiam ważności ich święceń, jeżeli mam się posłużyć teraz językiem jurydycznym. Poszedłbym do takiego księdza do spowiedzi. A proszę poczytać i posłuchać, co mówi się o nieobecnym tu księdzu Adamie Bonieckim. Jego biorę za przykład.
W polskim Kościele, i tu jakby nie od dziś się mówi o upolitycznieniu religii, ale myślę, że dokonuje się coś takiego, co jest bardzo niebezpieczne, to znaczy myślenie polityczne i sposób budowania więzi politycznej wchodzi w głąb i wszedł jakby w głąb Kościoła i w pewien sposób stał się w niektórych sferach przynajmniej jakimś takim <laughs> paradygmatem, dziękuję, paradygmatem tworzenia więzi religijnych. Myślenie polityczne, znaczy to myślenie, o którym mówił Marek Zając, mówiąc o krakowskim przedmieściu, wzorem tego myślenia jest takie myślenie my, oni, swoi, obcy. To jest więź czysto negatywna, zjednoczona dookoła jakiegoś wroga obcego. I stało się tak, że ten rodzaj więzi stał się również więzią, która właściwie tworzy pewne relacje religijne, czy tworzy pewne relacje i pewną wspólnotę wewnątrz Kościoła. I właściwie mówiąc o Kościele otwartym, o katolikach otwartych, tak naprawdę cały czas chcemy mówić o tworzeniu tych relacji ewangelicznych, tak, opartych na zupełnie innym rodzaju więzi. Więzi my, najszerzej jak się da pojęta wspólnota, zjednoczona wokół On, Jego, Chrystusa, prawda? To jest zupełnie inny rodzaj więzi.
To jest sprawa właśnie misji, dlatego jest otwarty i nie może być inny, że ma misję do wszystkich ludzi, ponieważ Bóg chce mieć wszystkich u siebie kiedyś. I wszystko, co może być językiem zrozumiałym dla tych ludzi, posłaniem, które jest cierpliwe i które się powtarza, to wszystko powinno być w Kościele obecnie, niezależnie od tego, jak wygląda świat, jak bardzo nas przeraża albo zniechęca. Wskutek tego nie ma innego Kościoła niż otwarty, ponieważ Kościół jest posłany do wszystkich ludzi przez Jezusa Chrystusa po prostu.
Oczywiście z odruchu mogę teraz powiedzieć o sobie, budzi się we mnie bunt, jeśli widzę, że krzyż jest totemem. Z odruchu mam niechęć do księży, którzy wygłaszają kazania polityczne, którzy Ewangelię traktują jako rodzaj jeszcze jednego argumentu politycznego. Ale to równocześnie nie może oznaczać, że tego rodzaju postawa, to połączenie polityki i religii jest absolutnie nieuprawnione. Otóż teologia polityczna jest faktem cywilizacyjnym, intelektualnym i społecznym i nie uciekniemy od tego, negując prawo do jej istnienia.
Jedynym kryterium, którym możemy porównać, ocenić i jedynym językiem, którego możemy użyć, w moim przekonaniu, do opisu tego, czego doświadczamy, to jest język Ewangelii, to jest Jezus. Kiedy myślę o ojcu Rydzyku i o tym, co on proponuje, to ja szukam w tym Jezusa. Nie znajduję Jezusa, kiedy ojciec Rydzyk przedstawia swój program, mówiąc informacja, formacja, organizacja, akcja. Ja nie słyszę tu głosu Ewangelii, ja słyszę tu głos sprawnego zarządcy dużej korporacji. Religia niestety stała się tym samym, co polityka, pewnym projektem społecznym, technologicznym. To jest tak samo jak poza religią, jest tak samo w strukturach kościelnych, myśląc o Kościele jako pewnej strukturze prawnej, potrzeba sukcesu, rozwoju wyrażanego liczbami i tak dalej. Gdzie tu jest Jezus? Gdzie tu jest Ewangelia? Ja nie widzę też niewspólnoty. Tydzień temu widziałem tłum, a nie wspólnoty. Czy ta część naszego społeczeństwa, którą możemy określić jako Kościół Otwarty, czy także jest wspólnotą?
Ja raz tutaj myślałem, co jeszcze nam ukradziono, bo ja myślę o tym w kategoriach pewnej, powiedziałbym, kradzieży dobra publicznego i powszechnego. No na przykład zbliżające się święto 11 listopada. Patriotyzm też w jakimś sensie został ukradziony. Ta sama retoryka, ten sam wywód, który jednym odbiera tylko dlatego, że mają inny pogląd, prawo do nazywania się katolikami, jest dokładnie przeniesiony w tej innej sferze na to, że nie można być patriotą, posiadając inne poglądy. I to jakoś spowodowało, że chyba obydwie strony, jeśli mogę tak powiedzieć, tego związku chemicznego bardzo na tym tracą i nie wiem, w jaki sposób go rozsupłać.
Ale myślę, że to jest jedno z największych wyzwań, przed którymi rzeczywiście stoimy. W ciągu ostatnich kilku lat liczba osób, które twierdzą, że parafia jest jakby, no, jeśli mogę tak powiedzieć, źródłem czy centrum wspólnoty, także w rozumieniu lokalnym spadło o 30%. Normalnie to mogło zawierać 2-3 pokolenia, zajęło ledwie 5-6 lat. Od czasu całych traumatacji o pokoleniu Jana Pawła II i tak dalej.
Ja się buntuję przeciwko dyktatowi słowa większość. Z tego co pamiętam, a nie jestem teologiem, podkreślam, tylko dziennikarzem i redaktorem, w dodatku Gazety Wyborczej, to Chrystus chciał, żebyśmy byli solą ziemi. Naprawdę soli nie musi być tyle, żeby wypełniało całe centrum Warszawy. Wydaje mi się, że to polega na czymś zupełnie innym. To polega na naszych indywidualnych wyborach. Naprawdę uczniów Chrystusa nie było tak bardzo dużo, więc nie dajmy się uwieść tym, że Kościół musi być silny, musi być silny polityką, musi być silny światopoglądami, musi być aktywny, obecny w mediach, musi przekuwać się na jakiś sukces medialny. Nie, nie musi. Moim zdaniem nie musi.
No bo mnie obchodzą ci ludzie, którzy są w Radio Maryja. Znaczy obchodzą mnie tak, jak mnie obchodzą moi bliźni. I obchodzą mnie dlatego, że są moimi współobywatelami. Obchodzą mnie dlatego, że ich wpływ na wspólnotę polityczną, w której żyję, jest dość istotny. I ja nie mogę powiedzieć, że w związku z tym, czy oni się zbierają w 30 tysiącach czy 200 tysiącach, jest mi kompletnie obojętne. Tak samo nie mogę powiedzieć, że pewien typ religijności w Polsce jest mi też kompletnie obojętny, bo nie jest mi obojętny i nigdy nie będzie, bo to jest też mój Kościół i też mam jakieś w nim przekonania. Ale wszystko, o czym nie będziemy mówić w tej warstwie społecznej, w tej warstwie politycznej, prędzej czy później, co było wielokrotnie widać w tej naszej rozmowie i tej, i poprzedniej, no trochę tak jak woda, przesiąka do jednego poziomu, któremu na imię wiara, to znaczy to wiara jest podstawą tej refleksji. Znaczy tak samo ja wierzę w Pana Boga, jak i ksiądz Natanek.
Kościół otwarty jest po prostu Kościół powszechny, katolicki. Mnie w głowie siedzi taki cytat z papieża bodaj Piusa XI, który mówił, że powszechne wymiary Kościoła są normalnymi wymiarami życia chrześcijańskiego, codziennego, więc Kościół otwarty to Kościół dialogu, to po prostu Kościół katolicki, powszechny. Dzisiaj widzimy pewien niedobór takiego życia pewnych grup chrześcijan, które zamykają się, które wykluczają innych z życia Kościoła i czas przypomnieć sobie właśnie to, co w tradycji Kościoła przez te 2000 lat zawsze było żywe, że jest jeden święty katolicki apostolski Kościół, powszechny.